Cześć, jestem Walentyna ze sklepu Włóczkomaniaczka. Witam Was w moim kolejnym vlogu. Dzisiaj jest sobota i przyszłam trochę wcześniej do pracy, żeby Wam nagrać filmik, bo dawno mnie tutaj nie było. Natomiast na dworze jest bardzo brzydka pogoda, pada deszcz i przez to od razu uprzedzam, że będą przyjeżdżać auta i będzie to mocno słychać, ponieważ mój mikrofon się nie wyrabia niestety z tym zagłuszeniem hałasu. Już rozglądam się za nowym modelem i mam nadzieję, że wkrótce będę miała nowy, lepszy mikrofon. Natomiast teraz wybaczcie mi, jeśli trochę będzie tła. Natomiast mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało, ponieważ jesteśmy tutaj, żeby zobaczyć piękne włóczki, a to chyba nie wymaga jakby dużo dźwięku wokół tego, ale też będę trochę Wam opowiadać o tym, co nowego się pojawiło u mnie w sklepie, co polecam na sezon wiosenny, chociaż <laughs> na dworze wygląda to, jakby była już jesień i szykujemy się do zimy. Natomiast szykujemy się na lato, szykujemy się na piękną pogodę słoneczną, na przewiewne dzianiny i o tym dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać. Zacznę może od tego, co sprawiło chyba największe wrażenie na Was w internecie i mianowicie mówię o włóczce z cekinami od marki Rico Design i to jest włóczka nietypowa. Nazywa się ona Make it Blumchen i kiedy po raz pierwszy ją zobaczyłam, to sobie, mimo mojej znajomości języka niemieckiego, nie skumałam, że to Blumchen to znaczy kwiat albo kwitnięcie i że to ma coś wspólnego z tą włóczką. Mówiłam, dobra, fajne mikrocekinki i tyle. Jak się okazało, te cekiny są w kształcie kwiatuszków. I to jest bardzo, bardzo wiosenny dodatek do różnych dzianin i mi się wydaje, że większość z Was już poznała tą włóczkę w internecie, natomiast może jeszcze nie każdy spróbował, co bardzo polecam i mam dla Was kilka pomysłów, co z tą włóczką można zrobić. Jest to bardzo cieniutka nitka, bardzo drobne te cekinki, one mają, nie wiem, może z dwa milimetry wielkości w średnicy, dlatego nie nadają się do takich grubszych włóczek, bo po prostu w nich się zgubią. Ale mam kilka takich włóczek cienkich, które przetestowałam i mi się fajnie sprawdziło, więc mogę o tym powiedzieć i Wam polecić te włóczki do spróbowania w połączeniu właśnie z tymi cekinkami. Na razie kolory tej włóczki są bardzo pastelowe, natomiast w połowie lata pojawią się też mocniejsze kolory i też je będę zamawiać, bo wiadomo, że nie każdy lubi te pastele, natomiast bardzo ładne te pastele. I mamy tutaj taki liliowy fiolecik, mamy taki też pastelowy róż, mamy taką miętę albo szałwię, jasno-niebieski I dwa takie neutralne, ekri, ekri i beżowy. Jeszcze Wam pokażę to z bliska i co do tego mogę zaproponować. Jak mówiłam, musi być to cienka włóczka, najlepiej grubości fingering albo jeszcze cieńsza. Dlatego też robiłam kilka próbek, mianowicie jedną próbkę, gdzie zrobiłam połączenie z kilkoma włóczkami. Na razie nie jest wyprana, więc wygląda w taki sposób. I słuchajcie, najbardziej mi się podoba właśnie połączenie takie moherkowe, bo wtedy te cekiny prześwitują przez ten moher i bardzo je dobrze widać. Tutaj ważna też informacja, że te cekiny nie drapią, bo też słyszałam dużo opinii o różnych innych cekinach, że macie podrażnienia skóry, że nie możecie nosić tego topu czy tam bluzeczki. Natomiast te są po pierwsze tak małe, po drugie zrobione chyba z tego tworzywa, które nie jest jakieś ostre, kujące i to w ogóle nie czuć jakby w dotyku, że tutaj jest jakiś metal, plastik. W ogóle bardzo fajnie to jakby jest w uczuciu. I dlatego pierwsza moja polecajka to jest właśnie coś a la moherek. I tutaj stwierdziłam, że pokażę Wam połączenie kolorów z Baby Suri Alpaką od marki Fonty, która ma nazwę Saperlipopette. I tutaj chyba najbardziej mi odpowiadają kolory, tak bardzo są podobne w tonacji albo bardzo będą ładnie wyglądały w połączeniu. I już Wam pokazuję. Wezmę taki koszyczek, tu przygotowałam cały. Więc pierwszy kolor to mamy kolor pięć tysięcy. To jest taki czysty biały i do tego oczywiście ten ecru. Razem bardzo ładnie wyglądają, prawie ten sam ton, więc nie będzie widać jakiejś różnicy przejścia kolorystyczne, bo tutaj też jest ta nitka, nie jest przezroczysta, tylko jakby jest w tym kolorze, co Wam mówię, czyli tam ecru. Te cekinki są błyszczące na różne kolory, więc wiadomo, tutaj nie ma różnicy, ale razem te nitki zlewają się ze sobą i tworzą piękny efekt. I to jest pierwsza propozycja kolorów. Z beżem też mam taki troszkę bardziej śmietankowy kolor, to jest kolor pięć tysięcy jeden i do niego możemy dołożyć tą beżową nitkę, też będzie fajnie wyglądało. Jest ta beżowa troszeczkę ciemniejsza niż ta alpakowa, ale mi się wydaje, że razem będą się komponować wspaniale. Trzecia wersja, z której tutaj zacząć? <laughs> Fiolecik. Chyba ten fiolet najbardziej przypadł Wam do gustu, więc o nim będę dzisiaj więcej mówić. Ten fiolet i mamy tutaj pięć tysięcy piętnaście, kolor Saperlipopette. Też jeden do jednego te kolory się łączą, bardzo ładnie to wygląda. Znam dziewczyny, które już robiły w tym połączeniu swoje udziergi i naprawdę fajnie to wygląda. Czekam na efekt końcowy, żeby już pochwaliły się tym udziergiem jakby w całości, pokazały go w internecie, a nie tylko mi na wiadomości. Wtedy będę mogła Wam też pokazać i pochwalić się tym efektem. Ale mówię, to jest bardzo boskie połączenie.
Z różem tutaj niestety nie mam takiej dokładnie takiej różowej włóczki z tej suri alpaki, ale mam taki, taki beżowo-różowy, to jest kolor pięć tysięcy dwadzieścia siedem. W takim połączeniu mi się wydaje, że ten blady róż z tym troszkę mocniejszym będzie bardziej, tak zagra kolorem, będzie bardziej widoczny i może troszeczkę taki melanżowy, ale ładnie jakby jest w tej samej tonacji kolorów i też ładnie się sprawdzi razem. Do niebieskiego też mam. Jest taki mocniejszy niebieski, którego nie będę pokazywać, bo mi się wydaje, że za bardzo jest taki jeansowy. Natomiast to połączenie mi się bardzo podoba. Patrzcie. To jest kolor pięć tysięcy dwadzieścia dziewięć i niebieska tutaj Make It Blumchen. Też dosyć podobne do siebie. Tutaj widzę, że <laughs> przy tym, przy tej alpace te cekiny odbijają niebieskie światło i są takie całe niebieskie. Natomiast na słoneczku przechodzą te kolory, jakieś fiolety, róże, srebrne po prostu. Bardzo ładnie to wygląda na słońcu. Niestety dzisiaj nie ma, żeby Wam pokazać słońca, ale spróbuję pod lampą nagrać jakiś kawałek, żeby też zobaczyć, jak one, te cekiny, błyszczą. I tutaj mięta nam została. Do niej też jest taka mocniejsza mięta. Razem będzie ładnie wyglądała, patrzcie, może tak bliżej. I, yy, i co? I po prostu to jest taki perfect match, jeśli ktoś lubi kolor miętowy. I myśląc o takich yy, na przykład włóczkach właśnie takich a la moherek albo alpaka, to myślę, że fajnie będzie wyglądała jakaś taka, taki sweterek chmurka, taka pajączynka na grubszych drutach, z większymi oczkami, taka bardzo przewiewna. Pod spód zawsze można założyć top albo jakiś taki podkoszulek ładny. Można też wydziergać sobie jakiś taki cienki top na cienkich ramionczkach i też to świetnie będzie wyglądało. Ale też wpadłam na taki pomysł, że byłoby bardzo ładnie, gdyby na przykład zrobić takie połączenie tego, tych cekinków z alpaką jako jeden paseczek, a drugi paseczek na przykład cienką wełnę merino, albo w tym samym kolorze, albo na przykład w kontrastowym kolorze i będzie taki sweterek w paseczki, który będzie miał też różną teksturę, co dla mnie też jest takim trochę wyjątkowym projektem, na który, na którym, nad którym się zastanawiam i myślę, że może coś takiego wyczaruję do, nie wiem, do września, <laughs> bo na razie mam dużo projektów na drutach, więc za to się nie zabieram. Natomiast gdyby ktoś miał jakiś pomysł i chciałby coś takiego wykonać, uderzajcie do mnie, na pewno dobierzemy kolory, mogę przesłać Wam zdjęcia, jak wyglądają przy świetle dziennym i wymyślimy jakiś taki fajny projekt razem.
Tutaj, jak mówię, nie musi to być, wiecie, idealnie dopasowany sweterek, tylko taki luźniejszy, luźniejsze oczka, taki bardziej przewiewny, idealny na wiosnę, lato i wczesną jesień. Więc to jest moja pierwsza propozycja. Natomiast druga propozycja, tak jak mówiłam, włóczki grubości fingering, czyli różne merynosy, które mają na pięćdziesiąt gramów około dwieście metrów, ale też wpadłam tutaj na pomysł dzięki Karolinie, która też tutaj prowadzi swój kanał na YouTubie, Tangled by K, odnośnie tego, żeby połączyć to z alpaką. I tutaj mówię o włóczce Alpaquina, która jest właśnie taką cieniutką włóczką, ma trzysta sześćdziesiąt metrów na sto gramów. Jest to włóczka typowo skarpetkowa, bo zawiera poliamid, ale co to nam przeszkadza, żeby zrobić z tego sweterek? Albo na przykład jak właśnie Karolina planuje z tego zrobić chustę. Wiem, że już narzuciła na druty i pędzi ze wzorem bodajże Stevena Westa i była u mnie chyba z miesiąc temu w sklepie. Przyjechała z Wielkiej Brytanii, odwiedziła mnie tutaj w sklepie i wybrała kolor beżowy, który ostatnio pokazywałam w tutorialu na turban. Natomiast ten beż się skończył, więc beżu nie będę mogła pokazać niestety, ale ładnie to połączyło się i właśnie z tymi cekinkami. Natomiast mam kilka kolorów, które mi zostały i mogę Wam też podpowiedzieć, jakby to się kombinowało. I właśnie do tego fioletu, fioletowe cekinki, alpakiny mamy tutaj w kolorze numer trzysta osiem. I też, jak mówię, to jest cienka włóczka, troszkę ma włoska tego od alpaki i razem może być ładny sweterek albo chusta, albo nie wiem, też na przykład, no teraz wpadłam na pomysł, że to można połączyć z tym jako jeden pasek, a później zrobić pasek samej tej alpaki i też będzie ładny efekt. Albo na odwrót, że to będzie pasek i to będzie pasek. Też mi się wydaje, że to będzie takie wow. Więc to fiolet mamy. Mam tutaj jeszcze róż, który też ładnie do siebie pasuje. I to jest kolor alpakiny numer trzysta trzynaście. I z tym różowym te cekinki, nie mówię jakie są numerki, bo tutaj są numerki od jedynki w górę po kolei i one jakby po prostu będziecie widzieli, że różowy jest tylko jeden, więc tutaj jak mówię o różu, to będzie właśnie ten róż. No i ten róż z tym cekinem. I trzecia opcja, która mi się bardzo podoba, to jest taka śmietankowa alpakina numer trzysta dziewiętnaście. I tak naprawdę można ją skomponować tutaj z tym beżowym, czyli zero zero pięć. Będzie ładnie, ale też będzie ładnie z tym ecru, bo też to jest taka jakby naturalna biel, nie jest taka mocno wybielona ta nitka, tylko bardziej taki naturalny ecru i z tą niteczką będzie ładnie się komponowało.
Oczywiście też można dodać, jak mówię, nitkę po prostu merynosa i tutaj polecam ze swoich włóczek, które mam w sklepie, Along Avec Anna. I właśnie tu robiłam część próbki w tym połączeniu i te cekinki widać. Jedyne co miałam pół motka w kolorze różowym, a te cekiny wybrałam w kolorze fioletowym, więc widać po prostu różnicę tych kolorów, dlatego ta nitka cekinowa się wybija. Jeśli dobierzemy kolory bardziej zgrane ze sobą, no to wiadomo, że wtedy tego przejścia nie będzie widać i będzie ładniej. Tutaj też połączyłam z, z Happiest Organicon. Jest ona troszeczkę grubsza, bo ona ma na pięćdziesiąt gramów sto siedemdziesiąt metrów, natomiast to jest bawełna organiczna. Też te cekinki widać, nie jest taka mega gruba ta włóczka. Na drutach trójeczkach albo trzy i pół można robić i spokojnie też widać te cekinki. Kolory też można dobrać i tak jak mówię, gdyby ktoś miał problem, trudności z wyborem koloru, żeby były najbardziej zbliżone do siebie albo chcecie kontrastowe kolory i macie wątpliwości, czy będą do siebie pasować, czy nie, możecie do mnie napisać na Instagramie albo napisać maila i Wam prześlę po prostu zdjęcia tych kolorów, które sobie wymyśliłyście obok siebie i będziecie widziały, czy się podobają razem, czy nie. I o tych cekinkach to chyba tyle. Odłożę je tutaj na, na bok. Mi się, szczerze mówiąc, bardzo się podobają. I na przykład a propos naszego kalu, który teraz trwa, ale już zapisy się skończyły, na koszulkę Rosa Tea marki Along Avec Anna, Natalka, Policzone Oczka, robi swoją tą bluzeczkę właśnie w połączeniu dedykowanej włóczki Along Avec Anna Merino właśnie z tymi cekinkami. Dlatego kolor ecru mi zszedł bardzo szybko, ponieważ ona wykupiła sobie na bluzeczkę trzy takie motki właśnie na nią. I druga włóczka, o której chciałam Wam opowiedzieć, to jest włóczka też wiosenno-letnia, ale skarpetkowa. To jest włóczka Rico Design Socks Cotton Stretch. I właśnie o włóczce skarpetkowej na lato bardzo długo myślałam. Nie mogłam znaleźć jakiejś idealnej włóczki, żeby mi pasowała kolorystycznie, też żeby skład mi pasował. Też nie chciałam jakby iść w kierunku innej firmy, żeby też poszerzać ofertę firm, ponieważ uważam, że moje marki, które ja mam w sklepie, bardzo mi odpowiadają jakościowo, cenowo i mi się bardzo zgrywają w ofercie. I szkoda by było na przykład dla jednej włóczki inwestować w nową firmę i też promować inną firmę, ponieważ mam dosyć sporo tych marek, z którymi współpracuję obecnie. Dlatego bardzo się ucieszyłam, jak Rico Design wydał właśnie włóczkę skarpetkową z domieszką bawełny. Już Wam o niej mówię. Ma skład czterdzieści procent bawełny, czterdzieści procent wełny, trzynaście procent poliamidu i siedem procent poliestru. Więc taka mieszanka wełny z bawełną, natomiast nie czuć tego w dotyku, że jest ta wełna, że ona grzeje czy coś, dlatego uważam, że będą fajne na lato i właśnie swoją parę robię z tego koloru żółtego, taki żółto-pomarańczowo-szarawo-niebieski. I to jest numer koloru zero zero jeden i Wam pokazuję, jak to się układa w dzianinie. Na razie mam tyle zrobione. O, może pokażę Wam z bliska, nagram osobny filmik i tutaj wkleję, że te przejścia kolorystyczne są bardzo delikatne, że one nie są takie ostre paski, tylko taki melanżowy efekt, jak przechodzi z jednego koloru w drugi. Bardzo mi się to podoba. Robię całość na drutach dwa i pół. Po raz kolejny tylko przez to, że mam druty Addi Novel, które uwielbiam i nie mogę się oderwać od robienia właśnie całości na tych dwa i pół, bo trójek do tej pory nie mam. I myślę, że tutaj trójka na spokojnie może być, tylko po prostu mówię, że dla wygody, że ja bardzo lubię właśnie Addi Novel do robienia skarpet, to używam tutaj drutów tych, których mam, a mam dwa i pół, więc całość robię na dwa i pół. I słuchajcie, w przerobieniu tej włóczki odkryłam y, taką jej cechę w ogóle, że ona po pierwsze jest bardzo sprężysta i ten cotton stretch właśnie jakby nam podrzuca taki pomysł, że może być elastyczna i ona jest taka sprężynka i ona jest skręcona w bardzo taki ciekawy sposób, że jakby wydaje się, że jedna nitka albo kilka nitek są owinięte wokół rdzenia nitki, nawet nie wiem jak to określić, że ona jest właśnie przez to taką sprężynką, która się rozciąga i powraca do swojej, do swojego kształtu. I patrzcie, tutaj zrobiłam ten ściągacz zwykły jeden na jeden. Na tyle jest elastyczny, widzicie to? I w dotyku trochę mi przypomina taki szlafroczek. Też mówię każdej klientce, która jest zainteresowana tą włóczką, żeby dotknęła już robótkę, bo mam zawsze tutaj przy sobie te skarpety. I wszyscy po prostu zachwycają się tym, że to jest coś innego, że ono inaczej jakby jest w odczuciu niż typowa włóczka skarpetkowa. Jest taki szlafroczek, jak na niego mówię. I słuchajcie, mam zrobioną tyle cholewki, całość zrobiłam ściągaczem. Tu mam już piętę zrobioną, wzmocnioną i lecę tutaj z stopą. Natomiast mam poczucie, że w ogóle ten motek mi nie znika. Nawet mi się wydaje, że zrobię na spokojnie dwie pary w rozmiarze trzydzieści osiem z jednego motka, albo co najmniej, jak ja się śmieję, że zrobię trzy sztuki, będzie jedna para mi do noszenia i jedna skarpetka tutaj na wystawie do pokazania. Też dla mnie jak najbardziej ok, tego mi wystarczy, żeby pokazać tą włóczkę, ale też będę miała parę dla siebie, żeby nosić, testować, jak się zużywa taka skarpeta.
Kolorów nie ma tego dużo, chyba jest w ogóle sześć albo pięć kolorów. Ja na stanie mam cztery, bo jeden był niestety niedostępny, a drugi, no właśnie nie pamiętam, albo było tak, że wybrałam pięć z sześciu, bo jeden mi nie odpowiadał, albo było w ogóle pięć i tego jednego nie wzięłam, bo był bardzo zbliżony jeden do drugiego i nie chciałam mieć tak bardzo podobnych. E, więc tak tutaj patrzę na półkę. Mamy takie odcienie różu, właśnie ten żółty, odcienie niebiesko-brązowe i takie brązowo-szare. Więc na każdy gust coś się znajdzie i można zrobić sobie parę skarpet. Producent podaje, że na spokojnie do rozmiaru czterdzieści pięć można wykonać skarpetę z jednego motka, więc nawet dla panów, dla swoich partnerów albo rodziny można wykonać męską parę skarpet z jednego motka. Też jedna z klientek kupiła tą włóczkę na czapkę letnią, co mnie trochę zaskoczyło, ale prawdopodobnie chodzą w góry i potrzebują czegoś na uszy, żeby sobie po prostu nie przewiało. I też czekam na efekt, aż przyjdzie tutaj. Mam nadzieję, że pozwoli mi na zrobienie zdjęcia, żebym mogła Wam też pokazać w kolejnych vlogach, jak ta czapka jej wyszła. Jestem bardzo ciekawa i najważniejsze, że właśnie przyszła z tym partnerem, dla którego będzie robiła tą czapkę i jemu się bardzo ta włóczka spodobała. I co? I na dzisiaj tyle. Nie chciałam przedłużać, nie chciałam robić długiego filmika, myślałam o takim szybkim, zanim zacznę pracować, zanim otworzę sklep. Kilka osób już tutaj pukało do drzwi, musiałam przerywać, ale udało mi się nagrać, przywitać się z Wami, bo też wiem, że tęsknicie za moimi filmikami, że Wam się podoba to oglądać przy kawie. Dlatego właśnie wyszłam do Was, nagrałam dzisiaj i co? Życzę miłego popołudnia. U mnie jest popołudnie, <laughs> jeśli ktoś ogląda rano, no to życzę udanego dnia. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Polecam zasubskrybować na mój kanał, polubić ten filmik, żeby wyświetlały się częściej moje filmiki. Niektóre wiem, że niestety znikają gdzieś Wam z tapety i nie widzicie, że mam nowy filmik. Też można zapisać się na powiadomienia o nowych treściach na moim kanale. To też będzie bardzo mi miło. To nic nie kosztuje. Gdyby ktoś nie wiedział, to to jest darmowa subskrypcja, natomiast macie jakby cały czas aktualizację o wydarzeniach na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.